Cześć, witamy się z Beskidu Śląskiego, tym razem pieszo, z tą panią. Zmierzamy na Małą Czantorię póki co. Jesteśmy na górze Gorze, która ma sześćset metrów. No idziemy na Małą Czantorię. To znaczy właściwie do chaty pod Czantorią na razie. Argument, że piesek tam nie był, jest na tyle mocny, że weszliśmy na Wielką Czantorię. A teraz już zmierzamy do chaty pod Czantorią. No i może na tą Małą Czantorię też. Pojedzone, popite. Lecimy dalej. Tam za nami już majaczy wieża na Czantorii. A tu sobie sapie główna zdobywczyni. I tak się cieszymy na Małej Czantorii. Takie widoki. Tutaj szczyt. I takie widoki. Bardziej na góry. Super. Taki fajny bukowy las. Widać, że tu kiedyś owce rozrabiały. Pożerały czubki buków. Ale też widać, że całkiem niedawno temu też tu były owieczki. Chowały się w cieniu.